In the mix.
Dobra, siemaneczko, witam wszystkich zgromadzonych. Kto by się spodziewał, że dostanę zastępcę u Damiansa, u Damisona, mojego dobrego znajomego z Reala. Ale w końcu, w końcu, no, dostałem to, czego chciałem. Mam trzysetny <laughs> na FOBOS. Nie na swoim koncie, ale, ale czuję się jak na swoim. Umiejętności sprawdzałem, mogą być, mogą być. Można je troszkę poprawić, ale, ale, ale. Co i pójdziemy, co będziemy robić tutaj na Fobosie? O, tego zacznijmy. To co na Pandorze, nie? Czyli kurwa mamy czaszki. Lecimy. Lecimy pierw na nymfę, jest event ogólnie wielkanocny. Także może jakaś loteria? Nie wiem, napiszcie w komentarzu. Umówmy się tak, że jak będzie sto pięćdziesiąt łapek, to robię kurwa już w tym tygodniu film z loterii. Za swoje ciężko zarobione pieniądze. Hehe. A tak całkiem poważnie to... To coś tam na pewno zrobimy. Nie wiem, jak mnie słychać, zaraz sprawdzę ogólnie. Znaczy jak tam ustawiłem. Bo taki spontan, wiecie, ogólnie. Kurwa nikogo nie ma. Zrobimy sobie na pewno przegląd T dwa, nie? O, tak muzyka może być. Przegląd T dwa. O, zajebiście, ma kamień czerwonego smoka. Kurwa! Ja pierdolę. Skurwysyny, tu są orzeźwiałki, oby były. Módlmy się. Widzowie, módlmy się o to, żeby orzeźwiałki tutaj były. Kurwa, jaki fail, ja pierdolę, nie? Jeszcze pies wyzywa. O, o! Ale to jest do ugrania ogólnie, tylko... Zobaczymy. Aha, on padł, ale jest nadal, dobra. Ciężka walka, ale do ugrania, do ugrania. Zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. Dotyk widzę, że siada. No, mi by kurwa dotyk nie siadał, no szanujmy się co jak co, ale... Pokażemy jeszcze tego wojownika. Jakie eku ma? No ma fajne eku. Kurwa. Dawaj bestio. Pokaż umiejętności. Posiadasz. Kurwa. Dotyk, please. Halo. Weź wspomóż, dopomóż. Musisz. Tak jest. Mu też dotyk siadł, kurwa. Ja już po R C jestem. On ma podwójną R chyba, czy nie? Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Dobra, klątwa, jest dobrze. Jest zajebiście, on jest po O R C. Czy kurwa, czy to zrobię, czy to zrobię? <laughs> Jaka beka, kurwa, nie ogary jebane. Ale by wam plunął w mordę, nie? Tak kurwa marnujecie swoje postacie, nie? No wiem, że ja dobrze walczę, umiejętności to są w miarę dobre. Kurwa, zasłania S A. Już do mnie ktoś pisze z Facebooka, muszę się wylogować. Dobra. Wylogowałem się z Facebooka. <laughs> Ale beka, co? Kurwa, nie wiem, ej. Poczuł się jak na Pandorze na swoim koncie trzy lata temu, cztery. Kiedy to szedłeś, chodziłeś sobie po dwa, tam stało, nie wiem, maksymalnie po dwie, trzy osoby i sobie ich tyrałeś, nie? Nie to co teraz, wszędzie w dziesięć osób stoją. Ale się ośmieszyli, ale czy tutaj są orzeźwiałki? Nie, to jest zwój dep- wywołania depozytu. Ja nie wiem, czy ja się w ogóle z wami kurwa przywitałem, nie? To jest taki spontan dzisiaj robiony. Nie chce mi się grać ogólnie dzisiaj. Ale live dla was zrobię o dwudziestej drugiej. Będą wyg- do wygrania kolejne dwa zaproszenia. Ogólnie od pierwszego kwietnia do trzydziestego codziennie będę losował na streamie po dwa zapy. Także zapraszam już dzisiaj wszystkich o dwudziestej drugiej, a także no po, po prostu w kwietniu, nie? Co stream dwa zapy. Na pewno jakieś dni przerwy będą, ale przerwy za dużo nie będzie, nie? Nie ma kurwa co robić przerwy, bo wtedy widzowie tracą nerwy. Palady, no. Chuj tam lecimy, nie? Wyjebane co M D Q sprawdzał, nie? Ale jakiś random. Muchy są tyrane przez bestie. Odcinek z pół godziny. Następny odcinek z Fobosa pojawi się, jak będzie sześćdziesiąt dziewięć łapek, o. Idziemy na taki układ, sześćdziesiąt dziewięć lajków i pojawi się kolejny odcinek z tyrania amatorki z Fobusika. Będziemy kurwa gasić pety, sami widzicie, jak to właśnie wygląda. Ogólnie to chyba F dam, sprawdzimy, czy ma... Ma, ma, dobra. Mogę na F z nim pojechać, bo naszyjnik ma fajny, fajny na swoją profesję, nie na moją. Miałem takiego naszyjnika na tancerzu, nie chciał mieć. Nie oszukujmy się. Ogólnie muszę zrobić tak. On już pewnie kogoś woła, jebany nob. Pewnie weź, weź, weź ktoś przyjdź, bo Wegeta deda. To your mama.
This is your mama. Przedłuża, przedłuża, woła kogoś już, no niestety, ale to są kurwy, nie? Będą za każdym razem tak robić. Tutaj normalnie bił, a teraz przedłuża. No. Udaje, że go nie ma. Kurwa, czy mi zlagowało grę? Lagi mam. Ja pierdolę, z internetem zajebanym, nie? Co za syf pierdolony. Ale możemy porozmawiać o tym, co się będzie działo na Fobosie. Na pewno... Na pewno będę często nagrywał odcinki z zastępcy. Bo nie ukrywajmy, fajna postać jest. Swojej trzysetki nie będę miał. A co dopiero taki z takim E Q, nie? Kurwa, chujowo trochę, ale zaraz pewnie będzie net. Jak nie, to będę musiał jeszcze raz nagrać. A cięcia nie będę robił, bo... Bo nie umiem kleić filmów i nawet nie chce mi się tego robić. Neta po prostu nie mam, kurwa mać. Ale ładnie rozjebałem tego, tego tropa i tego woja. Podobała mi się ta walka. Ośmieszyli się ogólnie, no nie ukrywajmy, ośmieszyli się, nie? Totalnie. Oni do O R doszli, no, ale i tak zostało mi na koniec sto procent, bo da posiadało ładnie. This is mama. Ajajaj, kurwa mać. W takim momencie akurat net mi się wyjebał. Może ktoś mi dosa zajebał. Muchy mi zajebały dos. O, już jestem, dobra. Kurwa. Beka z ludzi, nie? Patrzcie. Jeszcze pewnie na wyzywie będą lecieć. Znając kurwa nobów. No. Pierdolone psy, nie? Ale będziecie kurwa tyrali przeze mnie. Gdyby nie ten akt, to pewnie by wam uciekł, ale... Gra ta muzyka czy nie też, bo... Ajajaj. Ale się ośmieszają. Teraz szukamy talizman. Nie talizman, tylko ta... Może talizman, w talizmanach tylko jest. Orzeźwiacze. Kurwa, Damian nie ma orzeźwiaczy, do chuja. Nie stać go jebanego biedaka. O, jest zwój orzeźwienia o pięć minut, dobra. Jest jeden zwój jednak. Oni ta, ta notę obstawiają.
Eee. Kurwa! Ja pierdolę, nie? Ale będę was ruchał w walce, oho, ho. Klękajcie narody. Kurwa. Kurwiłem się trochę, wiecie? Każdy normalny by się wkurwił, bo zużyłem zwój orzeźwienia tylko po to, żeby zaraz się znowu wyjebać. Ale mamy tak, taki mały przedsmaczek teraz macie tego, co się będzie działo na kanale, nie? Cwaniaki pierdolone z much. Pewnie jedna osoba na dwóch kontach, kurwa, ko kozaczy. Ajaj. Gdy mają pierwsze starcie, starcie z Tanrotem. Kurwa, muszę zobaczyć, czy tam nie ma tego więcej tych orzeźwiałek, nie? Cwaniaczki, ale cztery minuty tylko respimy. O, depozyt wam pokażę Damiana w międzyczasie. Nie będę logał, bo... Bo po co? Logać, skoro można sobie logać na Pandorę, czy tam na, na Nubesa. Nudesa. Nie ma sensu. Aha, on tutaj jest na berkach. Zobaczymy, gdzie jest swoim wojownikiem. E, Paladynem, sorry. Nie chcę też długiego odcinka nagrywać, bo to jest pierwszy odcinek. Będzie jeszcze czas na napierdalanie tych much. O to, co ja się akurat nie martwię. W razie, no, z-, trzeba ten set na Nubesie wyjebać, a dzisiaj jeszcze nie grałem, jest godzina szesnasta. Właściciel zablokował. Aha, on mi zablokował, ja? Muszę mu powiedzieć, żeby odblokował. Chujowo trochę, ale... No, dzisiaj będę odblokowany. Wejdziemy sobie na, na, na Pandorę, zobaczymy, co on tutaj ma. Nie będę na swoje konto wbijał, bo to jest konto z, odcinek z konta zastępcy. Mm, ciekawego nie ma, nie? dwa siedem cztery wpadł. Dobra, nie ma co. Trzeba jeszcze chwilę poczekać. Dwie i pół minuty. Hmm. Kurwa, chujowo. Ale dobra, poczekamy. Skoro już tam te półtora minuty czekamy, to doczekamy już ten czas. To jebana. Aha, kurwa!
<laughs> Widzicie? Ajaj, aj. Ślepy, ślepy. Dobra. Przejdziemy się na dwa osiem zero. Beka, oni kurwa w grupie stoją, psy jebane, ale. Patrz, ale już nie zejdzie przyjeb. Albo chuj, spróbuję, pójdę im w pierdolę. Kurwa, ich trzech jest. Aha. Dobra, i na tym zakończymy odcinek. Ja nie będę tutaj Damianowi co chwilę ten e, tracił kurwa orzeźwiałek, nie? Ale fajny pierścień ma. Pam, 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 pam. Walka byłaby do wygrania ogólnie. Zwróćmy uwagę na to, że to jest FOBOS. Tutaj kurwa siadają kryty potężne. Teraz taki cebek, żeby siadł, ale zjeb wyzwał. Dotyk mi. Klątwy on nie ma. Szkoda. Gdzie Damian ma łapki z nymfy w ogóle? No już po R jestem. Ale chuj, taki mały przesmak tego, co będzie. No na pewno następny odcinek, następnego odcinka nie będę nagrywał o szesnastej, wtedy kiedy jest najwięcej osób, no. Trochę chujowo, ale... Ty chodzisz najebana, prowokujesz samo. Ty kurwo jebana z wyzywem. Na pewno będę się dobrze bawił. Może nawet i lepiej jak na, kiedyś na Pandorze, choć w to wątpię. I padaj, kurwo. Ajaj, no niestety mordeczki, ale no taki mały przesmaczek tego, co, się, co będzie się działo na kanale. Będzie na pewno, no, łazić i kurwa zabijać te muchy, próbować ich zabijać, ale sami widzicie, że wszędzie na każdej kurwa mapie stoją i obstawiają w trzech, w pięciu, w dziesięciu. Ajaj. Ciekawe, czy kiedyś zrobią świat bez... Świat, świat kurwa, że no... Z zakazem grupowania się oprócz tytanów i kolosów. Oby tak się stało. A teraz żegnam się z wami, fajnie było. Dobrze się bawiłem, tam padłem kurwa trzy razy, ale... Ale fajne walki się odbyły, fajne walki się odbyły. Nie narzekam. Także sześćdziesiąt dziewięć lajków, następny odcinek czeka, ja teraz się z wami żegnam. I zapraszam. No, niemalże codziennie w kwietniu na live'a. Na live'y, które odbywają się około dwudziestej drugiej. Zawsze takie pierwsze sobie siekamy w Margonem, bijemy kurwa levele i nie tylko.
No i co tu jeszcze mogę wam powiedzieć? Życzę wszystkim powodzenia. Może to właśnie ty zostaniesz się na świat i zagrasz ze mną. Kto wie. Codziennie dwa, po dwa zapy. Zostało jeszcze pięćdziesiąt osiem zaproszeń, także... Elo!